Bloco Pomerania to jest jakby dziecko sambala zespołu ośmiu pasjonatów muzyki perkusyjnej z Brazylii, ale też z Afryki. Stwierdziliśmy, że warto poszerzyć opcję o ludzi, którzy po prostu też tym tematem się ciekawią, chcieliby coś poznać nowego i też uczestniczyć czynnie. I założyliśmy Szczecińską Szkołę Samby, która nazwa funkcjonuje jako Bloco Pomerania. Bloco znaczy grupa po portugalsku, Pomerania wiadomo związana z naszym regionem. No i od dwa tysiące ósmego roku funkcjonuje. Ta ilość osób, które zwykle funkcjonuje w naszym zespole, waha się w okolicach trzydziestu. Tego typu zespołów w Polsce jest niewiele. To jest muzyka, w której drzemie bardzo dużo energii, są duże bębny, nisko brzmiące, mają podstawę basową, to jest serce samby, batukady, bo głównie ten gatunek wykonujemy, ale również inne rytmy zakorzenione w innych kulturach, które można przearanżować na zestaw instrumentów perkusyjnych z Brazylii. Grają małe tamborimy, dzwonki, agogo, grze-, duże grzechoty, werble bardzo charakterystyczne dla samby, czy takie śmieszne instrumenty jak cuica, które naśladują odgłosy lwa. Bloco Pomerania jest zapraszane na różnego typu imprezy, na imprezy sportowe, na, oczywiście na imprezy muzyczne, ale jedną z głównych imprez, która odcisnęła się w takim dobrym znaczeniu, to jest perkusyjny festiwal Drums Fusion w Bydgoszczy. Byliśmy tam zaproszeni bodajże cztery razy. Rozwijaliśmy ideę parady, świetnych koncertów z Brazylijczykami. Dobrym punktem jest też festiwal samby w Coburgu w Niemczech. To jest największy festiwal w ogóle w Europie. Tematów jest wiele, scenografia, oczywiście muzyka, ale bębny, harmonia. To, co się dzieje właśnie na sambodromie. Chcemy rozwijać tą ideę w Szczecinie. Jest to fajne doświadczenie i jak najbardziej dobra zabawa.